Dziś rozpoczęliśmy nowy rok szkolny dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty w nowej lokalizacji Szkoły Podstawowej numer jeden na ulicy Dworkowej. W tym przepięknym budynku, który dzisiaj mogą oglądać rodzice, zmieściło się sześćset czterech uczniów. Będzie pracować sześćdziesięciu pięciu nauczycieli, obsługa, yy, nowe pomieszczenia. Przygotowanych jest dwadzieścia dwie sale, yy, zaplecze, stołówka, biblioteka, yy, szatnia, yy, dwie świetlice. W tym roku będziemy funkcjonować jeszcze jako y, szkoła podstawowa numer jeden. Jest to ta nowa lokalizacja, to przepiękne miejsce, nowa szkoła, która została oddana. Zmieściło się tutaj dwadzieścia siedem klas. W całej szkole jest pięćdziesiąt cztery klasy i tak szczęśliwie się złożyło, że jest tutaj połowa klas. czternaście klas z rocznika jeden trzy i pozostałe z rocznika cztery siedem. Czekamy jeszcze na ósmoklasistów w przyszłym roku.
Ponad dwadzieścia miesięcy trwania budowy, ponad pięćdziesiąt pięć milionów złotych wartość projektu włącznie z wyposażeniem. Większość budynku szkoły i przedszkola wykonana technologią modułową, dzięki czemu z możliwie małą uciążliwością dla mieszkańców i szybko oraz efektywnie. Bardzo, bardzo cieszymy się z nowego budynku szkoły. W tym miejscu serdeczne podziękowania dla wszystkich, którzy przyczynili się do jego powstania w ciągu tych wielu lat, w jakich Kobyłka starała się o tą nową inwestycję.